Siemanko, z tej strony Sincerol, a przed wami kolejny odcinek z serii GTA San Andreas. I w poprzednim odcinku kupiliśmy widoczny tam salon samochodowy, który odblokował nam misję u Cezara. I to właśnie ją dzisiaj będziemy wykonywać. Namierzanie.
Read 'em and weep, cabrón.
Misja numer 1.
Oh, shit.
<laughs>
So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives?
Giercujemy w karty na razie.
You wanna get in?
Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder. I thought we were gonna make this place work.
Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning.
Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project.
At last, it works!
What works?
Jest zero.
Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. <laughs> Oh, me.
I don't know what he just said, but it's on.
Yes, it's on. Wait, what's on?
Okej.
This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay?
For sure. Good looking, Z.
Jasna sprawa. Nie pozwól, aby ślady się zatarły. Lecimy w lewo. Użyj manewru PIT nauczonego w szkole jazdy, aby wywrócić wrogi samochód z jak najmniejszymi szkodami. Jasna sprawa. Na razie musimy go dogonić w ogóle. Dobra, widzę samochód. O kurna, prawie policjanta przejechałem. Stuknij w jej tył, aby straciła panowanie. Ona chyba w ogóle się spodziewa już, że będę ją atakował, bo tak jakoś dziwnie jeździ. No nie było to udane.
We have discovered underground civilization.
Troszeczkę mi przeszkadzają inne samochody też, uczestniczące w podróży tutaj.
We are going deep, deep, very deep underground, mining some quality tracks.
Oh, fuck you two.
All right, people, let's take it on a beautiful soulful trip now. Down in heaven, schnell, mach schnell down.
Dobra, trzeba podjechać agresywniej.
Kurwa, ten samochód to zaraz będzie wrakiem. Nie wiem, ile muszę go poobijać, żeby dziewczyna odpuściła. Co? Jaki manewr? Nie mogę jej manewrem normalnie złapać. Strasznie dobrze jeździ. Odbija te moje, powiedzmy, ataki. Dobra, wysiadła. <laughs> Trochę szrot teraz, ale spoko. Wracaj do garażu. No niezbyt ładny teraz ten samochód. Myślę, że sporo będzie kosztować naprawa go. Ciekawe, czy zależy od stanu auta, w jakim odwiozę na przykład nagroda za tą misję. Jeszcze w garaż na koniec. <laughs> No niezbyt piękny, niezbyt piękny ten samochód. W tym warsztacie w Ocean's Flats możesz teraz modyfikować samochody do wyścigów. Spoko. 5000, więc wydaje mi się, że i tak bym tyle dostał. Misja wykonana. Jazda próbna. Wchodzimy do misji numer 2.
Hey, Carl! There's two cars on the list, ese, and they're in the showroom across town. Let's go get them.
<laughs> I always admired your direct approach, hombre.
Okej. Kolejne dwa samochody na liście.
Okay, let's go get those wheels.
Weźmiemy sobie Sabrę.
Your life is meaningless, like a glue stick.
Ups. <laughs> No dawaj, Cezar, no nie rób se jaj.
I can't get this flour out.
I like this place, you know?
I need something to get the
Where?
San Fierro, man.
flour out for these little tiny miniature pancakes.
My home will always be the Barrios and El Corona.
Wow, a tiny spoon!
But this city, it has something gentle about it.
How cute! Where did you get that?
Yeah, I know what you mean. Kendl seems to like it too, you know?
Oh yeah, she's really getting her head into this business thing.
That's good. She always been the brains of the family. She should get out the ghetto and make something of herself.
I think she's aiming to make something out of all of us, eh?
<laughs> <laughs> Yeah, she the moms of the family now.
Mr. Fingers is coming. Can you feel it?
Hey, who's this truth guy, Holmes? I don't think he's wrapped too tight.
He just sees everything from a different perspective, that's all.
O, truf.
At first, I thought he was just another acid casualty fruitcake. But some of the things he say, I don't know, man. It ain't all bullshit.
<laughs> Hey, you gonna become an alien hunter, Holmes?
<laughs> I'll take a rain check on that one.
No to fakt, że czasami przyciągamy troszkę dziwnych ludzi.
This is the place. The cars are on the second floor.
What? How we gonna get them down?
Podobne w sumie do tego Sunshine Autos z Vice City.
Can I help you two, gentlemen?
Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker.
Yeah, that sounds like a good idea.
All right, CJ, it's time to roll. Let's follow the leader. You better keep up.
Ah, you a maniac, S.A.?
O kurna. Trzymaj się blisko Cezara, wracając do garażu, spoko.
Hey, CJ, is this walkie-talkie working?
Yeah, reading you loud and clear.
Come on, CJ, see if you can keep up with Cesar Vialpando. Beat the tram up the hill. Piece of chocolate cake.
Łatwo ci mówić, kurna, bo masz chyba szybszy ten samochód.
This tram driver must be shitting himself, Holmes. Hello, cop. What took you, eh?
O!
What are you doing?
O kurna.
Hey, CJ, watch this. Nitro!
No to jedziemy.
Follow me down the hill, Holmes.
Co ty robisz, gościu? O, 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 o. Nie mogę rozwalić samochodu, co prawda już i tak jest poobijany, ale to jeszcze wciąż sprawny wóz. Warto by było, żeby tak zostało.
Okay, Cesar, that's enough fun. Let's get these cars back to the garage.
Okay, CJ. Hey, I know a quick route.
Ała.
Holy shit! Fuck, Holmes, did you see that?
Ała.
Can we think about getting back before I end up in a car wreck barbecue?
Jak on jeździ?
Sure thing, Holmes.
No teraz sam to zrobię. Bączka.
There's a shortcut this way.
Uh-oh, more cops. Hey, back up, Holmes, back up, back up.
Cofam, cofam.
You spent too long in the sun, moron.
To nigdy nie było tych robotów drogowych. Nie, i koniec.
Okay, well, good. See you back at the garage, CJ.
<laughs> Ja pierdzielę. Już myślałem, że koniec. <laughs> Ale ta fura też jest mocno poobdzierana. No ale najważniejsze, że się udało ją dowieść z powrotem na miejsce. Kolejna misja zaliczona. I kolejne 5000. To wchodzimy na misję numer 3. Cynk na cło.
Yeah, I got it. It's in the manifold.
Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it, damn.
Hey, C's, your boy is here.
He ain't my boy.
Hey, we're almost living a normal life, huh? This is far from Grove Street, right?
Yeah, I know, but I just can't get it out the back of my mind. Mom, Sweet, Smoke.
<sighs>
I just can't let that go.
I know.
Czemu Smoke w sumie, jak widział, że go tak kręcił z Ryderem i innymi?
So what we gonna do about Sweet?
See, it's a shitty situation, but I gotta let it play out a little longer, okay?
Okay, but be careful. We ain't trying to lose you again.
Spokojnie, siostra.
That's right, sis. Good looking out.
Hey, Carl! I got a rap to you, Holmes. I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the docks. He saw one of the containers was loading up cars, and one was a match for a car on a customer's wish list. So he marked the container with a spray can, but it might be too late. The ship's loading and it moves out tomorrow.
Okay, let's go peep it out. See what we can see.
Spoko, czyli mamy przeglądać jakieś kontenery. Jedź do doku.
What kind of license you got? A fishing license?
Ło, ja pierdzielę.
How are we gonna steal a car off a container ship, Holmes?
You know, the same way they got on. Use a dockside crane.
Man, those things are real high up. I ain't too good with ladders, and I'm afraid of heights.
Okay, I use the crane. You better be ready to crack the container.
Cezar ma lęk wysokości to w sumie tak jak ja.
Wsiądź do dźwigu.
That's the ship, CJ.
Okay, I'll go sort out the crane. Give me a second.
Enter, wejdź do dźwigu.
Caesar, none of these is marked with spray paint.
Well, we'll just have to try one at a time, eh?
Wciśnij V, aby zmieniać widoki. Okej. Czym to opuścić? Lewy shift. Spacja podnoszenie.
Not this one, CJ!
Nie ten. Coś że i tak będzie w ostatnim. Gdybym był sobą, jaki wybrałbym najpierw? Wybrałbym ten bliżej, więc łamiąc schematy wezmę ten dalej. Zobaczymy, czy i tak będzie w ostatnim, czy nie. Swoją drogą naprawdę podziwiam ludzi, którzy pracują w takim dźwigu. Ten to i tak jest jeszcze dość mały, mi się wydaje. A jak są te wielkie, gigantyczne.
No luck, CJ, try another!
Tak myślałem, że to nie będzie ten. W sensie, że to będzie ostatni i tak. A wracając do tematu, ci co pracują na takich naprawdę, na wielkich, gigantycznych dźwigach. Ja to nie wiem, jak oni tam wchodzą, jak tam siedzą. Jak schodzą później po tylu godzinach, czy tam nie wiem, ile oni tam siedzą, może jakieś są mniejsze wymiary godzin na przykład, bo w sumie po 8 godzinach schodzić jeszcze z takiego dźwigu. Ciężka praca. No i co?
Okay, CJ, this is the one. Good work, Holmes.
Dobra, mamy samochód. O, o. Chyba jakieś kłopoty nadjeżdżają. Jakaś ochrona, tak mi się wydaje.
Hey! What the fuck do you think you're doing?
CJ, I could do with some help.
Dobra, żeby wyjść z dźwigu.
You want to get shut up, huh?
Coś ten kałach nie za bardzo celny. Nie ma co strzelać w głowę chyba.
Hey! Hold it right there.
I could do with a little help, CJ.
Stay right there, you thieving bastard.
Jeszcze więcej?
Now you better shut up.
Let's just grab the car and go.
Dobra, łapiemy wóz i spadamy. Tak jak mówi Cezar.
Yes, ladies and gentlemen, it's time again.
Zawieź samochód i Cezara do garażu.
Gotta be an easier way to earn a living than this.
Przejedziemy torami. O matko.
Sure, Holmes, I guess. But what else you qualified for?
<laughs> Yeah, I feel you.
Przynajmniej nikogo nie będzie, wydaje mi się, jeżeli chodzi o przejazd po torach. Tylko żebym ja teraz mógł wyjechać jakoś bezpiecznie stąd. Nie rozwalając samochodu. No i pięknie. Samochód odwieziony.
Hey, Holmes, that was fun. We should do that again.
Udało się. Kolejny samochód. O! Import i eksport samochodów został odblokowany. Dokładnie tak jak w Vice City. Sprawdź tablicę z napisem poszukiwane. No jest tam lista. Pewnie list jest tak samo parę. Dostarcz pojazdy na statek. W określone dni pojazdy są również importowane. No tutaj można też kupić, jak widać, w odpowiedni dzień samochody. 6535, więc tu mi się wydaje, już zapłaciliśmy troszeczkę za zniszczenie samochodu. Idziemy na czwartą misję, rany kłute.
Hey, man, where you been?
I tracked one of the cars on our shopping list. But the crazy bitch, she drives like the devil. I've been following her for hours, but she stops for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me.
Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until it turn ugly. We gotta find a way to stop her or slow her down.
Too bad we can't involve the police. Cause then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity.
You know what? I think I got an idea.
Oho. Wsiądź do wozu. Został specjalnie przerobiony, by móc wyrzucać kolczatkę. Rozwal opony upatrzonego samochodu. Okej. Mam tylko 3 kolczatki. Więc muszę to precyzyjnie zrobić. Lewy przycisk myszy, żeby opuścić jedną kolczatkę, upuścić. Żaden problem.
Nie wiem, gdzie ona jest za bardzo. Czy ona jedzie po tej części autostrady, czy po drugiej. Zaraz się dowiemy. Chyba po tej, bo tak mi się wydaje, że... O, jest, dobra. Już ją widzę. W sumie teraz by się przydało ją złapać, jak jest pojedynczy pas. O kurno, ona będzie tak jeździć? Trafiony, zatopiony. Wracaj tu.
I'm sorry about this.
Ulala. Ale cięcie dobre było. Idealne. Dzwoni telefon.
Hey, CJ, how's it going with that crazy bitch, eh?
Popped her. Just about to fix the tire. Should be back any minute.
Okay, careful with that puncture repair shit. It's nasty stuff.
Will do. Later, man.
Czyli mamy jakieś narzędzie jakieś, które pomoże nam naprawić te opony.
Man, stuff is disgusting. Oh, shit. All over my clothes.
Okej, zawieź samochód z powrotem do garażu. No już się zderza kurwał. Ale misja się udała za pierwszym razem, tak więc fajnie. Może zwolnijmy, żeby nie rozwalić za bardzo tego samochodu. Nie wiem, czy dobrą drogę wybrałem. I tak dojadę na pewno, ale chyba troszkę dłuższą trasę sobie wybrałem. Co za gościu, no. Przywalił we mnie. Dobra, mogę odwieźć sobie mój pojazd. Okej, udało się. Kapitał zdobyty. Tak więc wątek zaliczony. Nieruchomość będzie generowała dochód maksymalnie 8000. Spoko, fajnie. 5000 wleciało.
Ja bym w sumie podjechał na sekundkę.
You heard of deodorant?
Chociaż nie, wróć. Nie jestem pewien, czy Blista Compact nie była na tym pierwszej liście. A ja ją mam. Powinien być komunikat chyba, jeżeli będzie ten samochód potrzebny. Prowadzenie pojazdów wzrosło. Nie, nie to chciałem, szczerze mówiąc. No nic, podjedźmy zobaczyć tą listę pojazdów. I generalnie na pewno nie będę tego robił na odcinkach, bo to jest po pierwsze dość monotonne i długie. Ale być może też zrobię jakiegoś live'a, tak jak z Vice City robiłem, tak może z San Andreas też zrobię, odnośnie poszukiwania tych samochodzików. No jednak nie ma, jest Sanchez, Sancheza miałem. Też miałem w garażu. Pokażę wam tylko, jak się jeden z nich odwozi. Bo tu jest troszkę inaczej niż w Vice City. Troszkę trudniej.
That's the jam, man. And we don't need no peanut butter.
Akurat z Sanchezem to mogłoby być łatwo, bo
Master Ace will make you a sandwich and knock you right off your block. That's right.
mógłbym po prostu podjechać po schodach na statek, na którym muszę dostarczyć te pojazdy.
Playback FM, y'all. I can't believe y'all sat through all that propaganda. Excuse
Ale pokażę wam i tak, jakbym to robił z samochodem.
me the popcorn. Forthright MC rarely leaves the house these days.
O, jest tutaj komunikat w lewym górnym rogu, że mogę eksportować ten pojazd.
All the way from Wimbledon to South London, the slickest of them all, only on Playback.
No i im bardziej nienaruszony stan pojazdu, tym więcej pieniędzy się dostaje za sprzedaż takiego cacka.
Slick Rick has a little star for you. Crumbs.
Tak więc warto po prostu dbać o te samochody, czy tam motory. Dokładnie tak samo jak z misją, którą robiliśmy przed chwilą. Trzeba dźwigiem podczepić pojazd. No i przewieźć na statek. Jest tutaj już znacznik. Im bardziej delikatnie, tym lepiej. Odczepiam pomyślnie dostarczony pojazd. 10 tysięcy, więc myślę, że był w idealnym stanie, bo nic chyba nie zabrało. No i generalnie tak to się robi. Lista jest tutaj. Jeszcze pokażę wam, że można eksportować pojazdy, czyli kupować. Już jest pierwszy samochód dostępny do eksportu.
No i tak, w zależności od dnia tygodnia Sancheza za 8000 mogę kupić. I wtedy on jest do odbioru po prostu na statku, tak? W sumie fajnie, że sprzedaliśmy za 10 tysięcy, kupujemy za 8. Całkiem przystępnie. Fajnie jakby tak w życiu było prawdziwym. Ale generalnie tak widać, tutaj są dość duże te schody, więc jakby ktoś się uparł, to myślę, że większością pojazdów może sobie spokojnie wjechać na ten dźwig. O, miotacz ognia. To jeszcze sobie przytulimy, czemu nie? No jakbyśmy sprzedawali po droższych cenach niż kupowali, to byśmy mogli cały czas kupować i sprzedawać po droższych cenach. I wychodzić na zysk z tego interesu. Niekończący się sposób na biznes. Na zyski. No i dobra, to będzie raczej wszystko na dzisiaj. Zrobiliśmy cały wątek naszego salonu samochodowego, jeżeli chodzi o misję. Odblokowaliśmy import i eksport pojazdów. Pokazałem wam, jak się odwozi i kupuje pojazdy. Tak więc myślę, że odcinek jest dość kompletny. Sancheza sobie schowamy, bo 8000 na niego wydałem. No i git. Myślę, że na tym odcinek zakończymy. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, zostawcie lajka i suba. No i pamiętajcie o dzwoneczku, żeby nie pominąć powiadomień odnośnie nowych odcinków czy transmisji na żywo. Ja tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!